Serwus! Witamy Was z Hornøyi, wyspy na fiordzie Varanger w Norwegii. I postanowiłem nakręcić osobny film właśnie z pobytu na tej wyspie, bo jest niesamowicie tutaj po prostu. Mnóstwo ptaków pięknych. No w ogóle pogoda nam się trafiła wymarzona. Jest wspaniale. I zapraszamy do obejrzenia filmu właśnie z naszego pobytu tutaj. Jesteśmy w miejscowości Vardø i stąd będziemy udawać się na wyspę Hornøyę, ptasią wyspę, na której ma gniazdować nawet dwieście pięćdziesiąt tysięcy ptaków. Aby dostać się na wyspę, płyniemy na nią kutrem rybackim z portu w Vardø. Czas podróży to około dwadzieścia minut w jedną stronę.
Jesteśmy na ptasiej wyspie Hornoi. No jest niesamowicie głośno. No według informacji, jakie mamy, no gniazduje tutaj podobno nawet około dwieście pięćdziesiąt tysięcy ptaków. Także no olbrzymia ilość. Są kormorany, maskonury, mewy, no mnóstwo gatunków. Jest niesamowicie. Wyspa Hornøya jest najdalej wysuniętą na wschód częścią Norwegii i dalej już jest po prostu Rosja.
Główne gatunki gniazdujące na Hornoi to alki zwyczajne, maskonury zwyczajne, kormorany czubate, nurzyki zwyczajne i polarne, mewy trójpalczaste, mewy blady i mledy srebrzyste. Są również takie gatunki jak pliszki białe, świergotki skalne i kruki. A jedną z atrakcji jest mała populacja świergotków rdzawogardłych, które chętnie pozują do zdjęć na ogrodzeniu lub przewodzie elektrycznym prowadzącym do latarni morskiej.
Tak dotarliśmy do latarni morskiej, która jest na końcu ptasiego szlaku na Hornoi. Kiedyś można było podobno wyspę obejść dookoła, no teraz jest to niemożliwe i można dojść właśnie tutaj tylko do tej latarni. Także no na tym kończymy nasz film. Jak podobał się Wam, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, napiszcie, czy podobało się Wam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć! A, film z całego naszego wyjazdu na y, północ Europy przez Estonię, Finlandię i aż do Norwegii znajdziecie gdzieś tu do góry. Cześć!